Jesteśmy w trakcie drugiej już edycji turnieju imienia Wojciecha Łazarka, gdzie bierze udział szesnaście z najlepszych zespołów całego naszego województwa. Do drugiej edycji zgłosiło się sześćdziesiąt sześć zespołów. No i dzisiaj mamy nadzieję wyłonić najlepszy zespół z rocznika dwa tysiące czternastego z kategorii E jeden.
Jesteśmy na drugiej edycji turnieju Łazarka. Jak można ocenić tutaj poziom tego turnieju?
No my jako taki kopciuszek z niewielkiego miasta, takim jakim jest miastko, jest to dla nas tam niezwykłe przeżycie, tak? Chłopcy będąc na regionalnym turnieju w Bytowie zajęli trzecie miejsce i mówię dla klubu i promocji dla naszego nie za dużego miasta. Myślę, że taki wyjazd na turniej wojewódzki imieniem Wojciecha Świętej Pamięci Wojciecha Łazarka jest dla nich tam niezwykłym, niezwykłym przeżyciem. Pierwszy raz oczywiście jesteśmy na takim turnieju w tamtym roku. Nawet jako klub nie przystąpiliśmy do tego turnieju. Poziom, powiem, nie zaskakująco, ale naprawdę wysoki. Są drużyny, które naprawdę w, w takim roczniku stwarzają niezłe widowisko. Mieliśmy przykład, gdzie graliśmy w grupie z Gedanią. Kojarzę, że Gedania gdzieś tam spojrzałem, niestety odpadła, ale piłkarsko bardzo fajny zespół. Turniej fajnie przygotowany, boiska, wiadomo, rewelacja, nic tylko grać.
Jak wam idzie?
Dobrze, wygrywamy jeden zero.
A o które miejsce walczycie?
Pierwsze. Pierwsze.
Jak oceniacie przeciwników turnieju na razie?
Teraz co gramy?
Nie, ogólnie na razie z tymi, co graliście.
Dobrze. Dobrze.
Jak wam poszło wszystkim?
Przegraliśmy w karnych.
Czyli o które miejsce będziecie grali?
Trzecie.
Co dzieciaki mogą wyciągnąć z takiego turnieju?
Co dzieciaki mogą wyciągnąć z tego turnieju? Na pewno mogą wyciągnąć dużo pozytywnych wrażeń, bardzo dobra organizacja turnieju, natomiast jeśli chodzi o samą sportową stronę, no to mają możliwość zmierzenia się z najlepszymi zespołami w województwie, więc to myślę jest duże, duże Duży, duży pozytyw dla tych chłopaków, żeby pograć z rówieśnikami, którzy są na bardzo wysokim poziomie.
Jeszcze jedno pytanie, kim był Wojciech Łazarek?
Trenerem.
A ja nie wiem.
Eee, tutaj kimś, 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 który to wymyślił.
No. Trenerem reprezentacji Polski. Nie. Trenerem reprezentacji Polski. Trenerem czy zawodnikiem reprezentacji?
Trenerem, trenerem był. Trenerem reprezentacji Polski.
Trenerem reprezentacji Polski.
Trenerem reprezentacji Polski.
A zawodnikiem w jakich drużynach?
Eee...
Tego to nie wiem.
No wiadomo, że trenerem reprezentacji Polski.
Kim był finalnie? Jaka jest odpowiedź?
No, że Wojciech Łazarek to piłkarz. Były piłkarz i były, były trener reprezentacji Polski.
Jesteśmy po chyba dość udanym turnieju dla was. Jak można go opisać?
Nie tylko... Przepraszam, bo tu mam telefon.
Dobra, spokojnie.
Prezes dzwoni. E, nie tylko to był udany turniej, ale też i cały sezon, bo widać było e, poświęcenie i ten postęp, e, który zrobiliśmy w tym sezonie. Jeszcze bardziej to podkreśla ten turniej. Jestem dumny z moich zawodników, bo, bo walczyli dzisiaj naprawdę e, do umarłego, mimo że mieli tylko dzień przerwy i jesteśmy po weekendowym też turnieju, e, gdzie też dali siebie wszystko w roczniku starszym. Widać naprawdę dobrą pracę e, i, i widać, że treningi popłacają.
Co tu się dzisiaj odbywało i kim była ta znamienita postać, której jest tytularny turniej?
No wiadomo, Wojtek Łazarek to wielka postać, nawet miałem przyjemność w Widzewie Łódź pod jego opieką rok czasu trenować. Wiadomo, trenował i reprezentację Polski i, i, i zdobywał Mistrzostwa Polski z Lechem Poznań i trenował Lechię Gdańsk, także na pewno na Pomorzu bar, bardzo znana, bar, barwna, szczególnie barwna postać, jego postać, jego opowieści do tej pory, do tej pory chodzą, można powiedzieć, w kuluarach jeszcze często powtarzane, niestety już świętej pamięci.
Teraz, jak odbywają się te turnieje, jak cieszą się popularnością coraz bardziej z roku na rok, bo to jest druga edycja.
Znaczy powiem tak, że dla, dla nas ta edycja w ogóle Pucharu była taka już, bo ta pierwsza, wiadomo, to jest zawsze troszkę na spontanie. Teraz mamy tak, taki pomysł, że oprócz tego, że są eliminacje w czterech jakby tak, po pięć powiatów i, i finały są tutaj na Traugutta, to oprócz tego w lecie jedziemy na taki obóz letni, robimy dla trzech drużyn i stąd są właśnie ci głównie, no oczywiście nie sami, ale część chłopców jest stąd wybierana właśnie na ten obóz letni, szczególnie właśnie z tych mniejszych miejscowości, bo wiadomo, Lechia, Arka, Gedania, Jaguar, to oni mają swoje rzeczy do robienia, a i mają swoje obozy, a my bierzemy z takich mniejszych miejscowości właśnie chłopców, szczególnie z, właśnie z tego turnieju, nie tylko z dzisiejszego, ale właśnie z tych czterech też powiatowych.